10 lat po rozpoczęciu rejsów za ocean z Krakowa, 3 czerwca polskie linie lotnicze LOT do swojej siatki lotów transatlantyckich włączyły stolicę Podkarpacia Rzeszów. Lądujący samolot przywitały dwa saluty wodne: naturalny, nad Rzeszowem w momencie lądowania przeszła burza, oraz strażacki. Kapitan, który pilotował inauguracyjny lot, opowiada o tym, jak on przebiegał.
Jestem kapitanem tego Boeinga 767, który miał przyjemność pierwszy raz wylądować na lotnisku w Rzeszowie. Lot 8 godzin 10 minut. Przelecieliśmy Atlantyk wzdłuż 52 równoleżnika, następnie przez Irlandię, Anglię, Belgię, Niemcy, Czechy przylecieliśmy do Rzeszowa. Mieliśmy bardzo sprzyjające wiatry na Atlantyku, stąd te 20 minut byliśmy chyba niecałe szybciej. No i tutaj pogoda nam trochę spłatała figla, bo na podejściu okazało się, że jest burza. Podchodziliśmy w takim deszczu o średnim nasileniu. Później niespodzianka, powitała nas straż, taki piękny element powitania, która również nas oblała wodą przy wkołowywaniu. Lotnisko w Rzeszowie jest standardowym lotniskiem. Jeśli idzie o trudność podejścia do lądowania, nie stwarza ona żadnego problemu. Tu są urządzenia standardowe stosowane na całym świecie. Z jednej strony mamy precyzyjne podejście, z drugiej strony mamy mniej precyzyjne. W zależności jak pogoda się układa, wtedy wybieramy pas do lądowania.
Region rzeszowski charakteryzuje się największym w Polsce i stale rosnącym rynkiem pasażera transatlantyckiego, stąd decyzja LOT-u o uruchomieniu połączeń do Nowego Jorku.
Podkarpacie, Rzeszowszczyzna, ale nie tylko, bo również Ukraina Zachodnia, także północna Słowacja, to jest obszar, gdzie ilość pasażerów zainteresowanych podróżami transatlantyckimi jest szczególnie duża. Tymczasem Rzeszów jest, jeśli chodzi o tego typu latanie, miejscem absolutnie szczególnym. Tradycyjna emigracja Polaków do Nowego Jorku i do Chicago, a także to, o czym wspomniałem, coraz większa ilość Ukraińców podróżujących do Stanów Zjednoczonych. Jest to dla nas bardzo ważne, bo ruch atlantycki z Polski do Stanów Zjednoczonych bezwzględnie musi być zasilany potokami pasażerskimi z Rosji, Białorusi i Ukrainy. To jest gwarancja tego, że ruch ten będzie miał cały czas tendencję wzrostową.
Wiesław Mardosz, dyrektor portu lotniczego w Jasionce, uważa, że nowe połączenie przyczyni się do dalszego rozwoju rzeszowskiego lotniska.
Będzie to na pewno jakieś zwrócenie uwagi na lotnisko Rzeszów, że to nie jest koniec świata, że to nie jest lotnisko, którego nie ma na mapie lotniczej. W tej chwili jest to trzecie lotnisko w Polsce, które ma połączenie ze Stanami Zjednoczonymi. I to jest wielki sukces tego całego regionu, który o tym marzył od wielu, wielu lat. Teraz się to udało.
Dzięki podjętym działaniom promocyjnym zarówno w Polsce, jak i w Stanach Zjednoczonych bilety na rejsy na nowej trasie sprzedają się bardzo dobrze. Pierwszym rejsem przyleciał komplet pasażerów. Przewoźnik jest bardzo zadowolony z wyników sprzedaży.
Połączenie rzeszowskie w wielu tygodniach, bo porównujemy tydzień do tygodnia w ramach statystyk lotniczych, często wygląda nawet lepiej niż połączenie Kraków-Nowy Jork. W związku z tym myślę, warto jest zainwestować w Rzeszów, ponieważ no, daje to, myślę, wygodniejszy produkt pasażerowi, który poszukuje w tej chwili połączeń jak najszybszych. Niestety ruch atlantycki wykazuje jeszcze większą sezonowość niż ruch europejski. W związku z tym mamy do czynienia z gigantycznym wzrostem przewozów latem, zwłaszcza w drugiej części czerwca, w lipcu i sierpniu, i gwałtownym spadkiem już od drugiej części września. W związku z tym, biorąc pod uwagę ilość pasażerów, a także nasze koszty związane choćby z jednym przelotem, a mogę powiedzieć, że jest to około 130 tysięcy dolarów, musimy bardzo uważnie przyglądać się tego typu połączeniu, jego rentowności, bo myślę, że zdecydowanie lepiej utrzymywać w tej chwili takie połączenie w wersji sezonowej, niż eksploatować je cały rok i po prostu uczynić je trwale deficytowym. Mamy także nadzieję, że ruch z Rzeszowszczyzny, zachodniej Ukrainy, północnej Słowacji będzie rósł. W związku z tym będzie alibi i sensowny ekonomiczny powód do tego, by w przyszłości uczynić to połączenie połączeniem całorocznym.
Na potrzeby nowo uruchamianego połączenia władze lotniska w błyskawicznym tempie 21 dni uruchomiły tymczasowy terminal do obsługi pasażerów przylatujących. W dotychczasowym terminalu na całej jego powierzchni utworzono halę odlotów. Już w czerwcu zostanie rozstrzygnięty przetarg na nowy terminal, który powstanie w przeciągu 2 lat.
Ja myślę, że 2 lata, 2,5 roku będzie gotowy tamten nowy terminal. Przetarg zostanie ogłoszony do 15 czerwca.
Przewoźnik zapewnia, że to nie ostatnie połączenie uruchamiane z Rzeszowa.
Myślimy o nowych połączeniach z Podkarpacia o charakterze europejskim. Myślimy o tym w skali nie tylko lotu, ale całej grupy LOT, również w ujęciu Central Wings. Nie bardzo mogę w tej chwili mówić o szczegółach, ale z całą pewnością warto rozważać takie rynki, które być może są mniej eksploatowane przez innych przewoźników, a stają się atrakcyjne dla Polaków, którzy podróżują w Europie w poszukiwaniu pracy, nowego miejsca osiedlenia, wreszcie z powodów czysto turystycznych. Dlatego też myślę, że miesiąc po miesiącu będziemy coraz bliżej decyzji o uruchomieniu nowych połączeń.
Samolot Boeing 767, którym obsługiwane będą loty transatlantyckie, zużywa średnio 5 ton paliwa na godzinę lotu, mówią piloci inauguracyjnego rejsu, którzy właśnie w Rzeszowie rozpoczynali swoją przygodę z lataniem.
My wszyscy jesteśmy po Politechnice Rzeszowskiej i ukończyliśmy szkołę lotniczą w Rzeszowie, czyli to jest na początku to był ośrodek szkolenia personelu lotniczego. On powstał 30 lat temu. Twórcą tego ośrodka był nieżyjący już pułkownik Janus. Mam nadzieję, że dzisiaj, gdyby żył, byłby dumny z nas. Ponad połowa pilotów w locie to już absolwenci Politechniki Rzeszowskiej i Szkoły Lotniczej w Rzeszowie, a również ci piloci zasiadają za sterami innych przewoźników, i Wizz Air, i Ryanair, i EasyJet, prawda, i Norwegian.
30 lat minęło. W 77 roku ja na pierwszym roczniku będąc rozpoczynałem tutaj szkolenie na Antku drugim. Po 30 latach mogłem wylądować na tym samym pasie Boeingiem 767.
Jak wrażenie?
No trochę łezka wokół się kręciła, natomiast no, trzeba było wylądować, nawet w takiej pogodzie.